Mam wrażenie, że przynajmniej u nas w Polsce jesteśmy dość mocno kontrastowi, jeśli chodzi o ocenianie filmów. Przeważnie nawet nie dobieramy odpowiedniego podejścia do odpowiedniego filmu, bo od każdego chyba oczekujemy nie wiadomo jakich ambitnych przekazów. I o zgrozo, wszyscy idziemy sznurem na twórczość Patryka Vegi, ale kiedy przychodzi taki wąwóz, to nagle leją się negatywne komentarze, ale całe szczęście też pozytywne. Ja do tych pozytywnych będę dzisiaj należał, ponieważ to jest moja recenzja, moja opinia filmu Wąwóz, który wylądował na Apple TV i chciałbym wam powiedzieć, że naprawdę warto obejrzeć ten film. Zapraszam. Zanim jednak zaczniemy odcinek, szczególne podziękowania dla wszystkich wspierających kanał. Wielkie dzięki za wiarę w naszą twórczość. Dwoje wyszkolonych agentów zostaje przydzielonych do posterunków w wieżach strażniczych po przeciwnych stronach ogromnego, ściśle tajnego wąwozu. Ich zadaniem jest ochrona świata przed nieznanym, tajemniczym złem, które czai się w jego głębinach. Choć dzieli ich dystans, nawiązują więź. Kiedy w końcu poznają prawdziwe katastrofalne zagrożenie dla ludzkości, muszą połączyć siły i poddać próbie zarówno swoje fizyczne, jak i psychiczne możliwości, by utrzymać zło w wąwozie, zanim będzie za późno. W rolach głównych Anya Taylor-Joy oraz Miles Teller. Obydwoje bardzo dobrych aktorów, przynajmniej w moim odczuciu, moim zdaniu. I tu właśnie pojawia się cała kwintesencja, że ta dwójka będzie w zasadzie przez cały film tylko na ekranie, ponieważ, jak tutaj nazwa wskazuje, fabuła dotyczy wąwozu. Jedna i druga strona, czyli Drasa, w tym Anya Taylor-Joy oraz Levi, Miles Teller, to jest dwójka w ogóle obcych sobie osób z różnych krajów, którzy są przydzieleni do pilnowania tytułowego wąwozu. I tu właśnie pojawia się pierwszy dla mnie mega duży plus. Choć zwiastun trwa chyba 3 minuty, nie dostajecie w nim praktycznie nic, co się czai w wąwozie. Co to będzie? Czy to będzie wielki potwór? Czy to będą jacyś tubylcy? Czy to będą kosmici? Czy to będzie jakieś biologiczne zagrożenie? A może po prostu będą to jakieś halucynacje pod wpływem jakiegoś toksycznego gazu? Wiecie doskonale, że już byliśmy bombardowani wieloma pomysłami. Mogę wam tylko powiedzieć, że podoba mi się to, co znajdziecie w wąwozie, bo coś tam będzie, ale tu nie zepsuję wam zabawy, ponieważ tak jak twórcy chcieli, w zwiastunie tego nie pokazali, a czegoś takiego ze świecą dzisiaj szukać, to możecie spokojnie naprawdę w ten wąwóz razem z naszą dwójką bohaterów wejść. Jednak zanim wejdziemy w ten wąwóz, będziemy mieli około 40-50 minut sekwencji, w których będziemy pierw poznawać naszych bohaterów, dowiemy się, jak wygląda sytuacja u jednej strony i u drugiej, jak wygląda sytuacja rodzinna, dość przykra dla Ani Taylor-Joy oraz jak wygląda dla naszego drugiego bohatera Milesa Tellera sytuacja pod kątem traumy i przeżyć związanych z jego jakby kontraktami jako snajper, tak? No bo jedna i druga jakby postać zajmuje się zawodowo eliminowaniem jakby celów i tutaj właśnie wywodzi się też ich fach, tak można to nazwać, czyli właśnie bycie snajperem zawodowym, po prostu eliminatorem pewnych zagrożeń. Także nasz główny bohater, w tym wypadku Levi, trafia do obiektu, w którym spotyka swojego zmiennika. Człowieka, który mu mówi, że i był tu ostatni rok i teraz on też również przez ten rok będzie musiał pilnować tego wąwozu. Złota zasada jest taka, że nie wolno absolutnie kontaktować się z drugą stroną, ponieważ no jakby to jest oddzielny kraj, inny temat i ten jakby tutaj poprzednik w zasadzie też mówi mu tylko kilka legend, które ewentualnie usłyszał od też również poprzedników. Piją sobie flaszkę, następnie ta zmiana już jest, no i się zaczyna. W tym wypadku Drasa po drugiej stronie, jako, no powiedzmy, dziewczyna, która jest bardziej troszeczkę beztroska, zawadiacka, prowokuje naszego Lewiego i zaczynają się ze sobą komunikować. I jest to, powiem wam, bardzo fajny przykład dzisiejszej, współczesnej relacji i budowania więzi, ponieważ ta więź jest na odległość. Oni się ze sobą komunikują za pomocą gestów, za pomocą lornetek, za pomocą pisania na kartkach, czy też na tablicach whiteboardowych komunikacji. No aż w końcu dochodzi do spotkania. W jaki sposób, co tam się będzie działo, no to też was tutaj z tym zostawię, bo to nie jest tak, że oni od razu lecą do tego wąwozu i to jest fajne. Właśnie w taki sposób buduje się, uważam, narrację i więź do bohaterów, żebyśmy trochę ich poznali i dowiedzieli się, co tam u nich słychać i że uwierzymy w to, że im na sobie zależy, bo jednak ta dwójka osób, dwójka zbłąkanych osób, dwójka, która ma trochę dość obecnego życia i zapędziła się w kozi róg i jedna strona nie wie, co dalej ze sobą, druga strona traci w zasadzie wszystko, co jej bliskie. Spotykają się tacy ludzie w rozsypce i znajdują swoje elementy układanki i stanowią jeden piękny puzzle. I to jest właśnie super. Dochodzi do takiej sekwencji bardzo fajnej, romantycznej, gdzie naprawdę możemy poczuć tą chwilę takiej beztroski, ale no później, no już wiadomo, tak jak też zwiastun zwiastuje, dochodzi do sytuacji, gdzie musimy podążać razem z naszymi bohaterami do tytułowego wąwozu. I tutaj, słuchajcie, zaczyna się bardzo fajny roller coaster. I jeśli miałbym, słuchajcie, do czegoś to porównać, to czułem się trochę tak, jeśli oglądaliście kiedyś King Konga, ale tego takiego dawnego King Konga z Adrianem Brody, to powiedzmy sobie, żebym porównał trochę to, co tam zobaczycie, do tej krainy King Konga. Rewelacja. Rewelacja, słuchajcie, naprawdę rewelacja. To bardzo mi się podobał design tego, co tam zobaczycie. W ogóle dlaczego to się stało, co tam jest. Więc tu będziecie mieli kilka różnych sekwencji, nie będzie monotonii, będzie kilka różnych jakby lokacji, ale też będzie sporo akcji, bo tej akcji tam właśnie jest. No nasi bohaterowie potrafią w strzelanko, więc oni też strzelają i to dobrze. Są fajne te sekwencje, jest zagrożenie i jest sytuacja taka, powiedzmy, trochę podbramkowa. Bardzo mi się podobał też taki motyw, bym powiedział, nawet gdzieś w pewnym momencie bym to porównał nawet do motywów anihilacji z Natalie Portman. Jeśli ktoś nie widział, no to polecam, choć jest to specyficzne kino, ale jest bardzo dobre, więc tu też to dobrze zagrało, dobrze to działa. Całość uważam, że jest bardzo fajnie wykonana. Macie tutaj 2 godziny dobrego, fajnego kina i które się nie śpieszy. Nie od razu jesteście wrzucani w ten wir, żeby wałować, wałować, wałować tylko ten wąwóz. Mało tego, w końcu ci bohaterowie, czy razem, czy jedno, nie powiem, ale któreś tam wychodzi z tego wąwozu, tak to nazwę, a które, czy razem, czy no to sobie sami zobaczcie, bo nie chcę wam spoilerować. I jeszcze się będzie jakaś działa akcja po tym wąwozie. Więc jakby nie mamy od razu takiego, wiecie, endingu, że już napisy, kiedy tylko przekroczyliśmy nogę z tego wąwozu, kiedy udało nam się z niego wyjść. To jest też fajne, że naprawdę mamy opowiedzianą historię od początku do końca, z jakimś twistem fabularnym, więc to jest spoko. Dla mnie jest to okej. Czy jest to coś nowego? Szczerze powiedziawszy, myślę, że tak. Mamy ciekawe podejście do tematu, dość, myślę, aktualne, też po tych sytuacjach, które ostatnio w rządzie amerykańskim padły, że na dnie oceanu jest inna cywilizacja. Bo jeśli nie słyszeliście, to takie już słowa padły w mediach i się przyznali do tego, że tak, jakaś cywilizacja jest na dnie oceanu, głęboko gdzieś, gdzie my jako ludzie nie możemy dotrzeć. No więc to jest też ciekawe. Ale mimo wszystko, wracając już z tych foliarskich teorii na ziemię, do wąwozu, jest to bardzo przyjemne kino, przy którym będziecie się świetnie bawić. Będziecie się naprawdę się świetnie bawić, tylko błagam na miłość boską, nie oczekujcie od filmów, które są trochę sci-fi, trochę są takim, powiedzmy, może nie wiem, thrillerem sci-fi, coś na takiej zasadzie, że to będzie jakiś totalny film z przekazem. Czasami filmy mają służyć tylko rozrywce. Tym bardziej mamy tu dobrych aktorów, którzy nie są drewnem i fajne smaczki. Na przykład, skoro mamy dwójkę bohaterów i teraz uwaga, skoro Anya Taylor Joy, nie wiem, czy pamiętacie, ale no dla mnie osobiście ona najbardziej wypłynęła i wszyscy ją zaczęli poznawać po Gambicie. No i jest scena, że to ona właśnie gra w szachy z naszym Lewim i jeszcze go poucza odnośnie jakby tej partyjki na odległość. Z kolei Levi gra razem na perkusji z Anią Taylor Joy, czyli z Ondrasą, i no przypominam, że Miles Teller grał w Whiplashu. No i to jest takie fajne mrugnięcie okiem po prostu do widza, więc to jest takie super, wiecie, no jeśli, oczywiście nie szukajcie tutaj nie wiadomo ile takich momentów, ale to jest fajne, skoro mamy taką dwójkę bohaterów, którzy gdzieś z czegoś fajnie zasłynęli, to fajne takie puszczenie oka.
do widza z kina, że coś takiego jest. Nie przedłużając, moi drodzy, to jest fajne kino. Zapraszam serdecznie, Apple TV, możecie sobie obejrzeć, a z mojej strony to wszystko. Jest to przedostatni, moi drodzy, odcinek o filmach, a od przyszłego tygodnia zaczynamy już informacje o grach. Mam nadzieję, że wam się spodoba to, co będę chciał wam przekazać, ponieważ tak jak padło z naszymi widzami, 80% do 20, do 30, powiedzmy tam 70 do 30, chciałbym, żeby na tym kanale obracało się coś bardziej w środowisku gier. A jak to wyjdzie, zobaczymy w praniu. Pamiętajcie, karta na żywo, również tam znajdziecie mnie praktycznie codziennie na ten moment. Do końca tego tygodnia jestem, możemy pogadać i pośmiać się i możecie poznać też ekipę, która tam stale przesiaduje. Naprawdę fajni ludzie tam są. Dziękuję pięknie wam wszystkim za obecność, za wyświetlenia, za komentarze, za lajki, za wszystko, bo wiecie, fajnie, kiedy się wie, że się mówi do kogoś, a nie do ściany. Wszystkiego dobrego. Cześć!